Gdy nie bawi cię już świat zabawek mechanicznych, kiedy dręczy cię ból niefizyczny, zamiast słuchać bzdur głupich telefonicznych wróżek za siedmiu mórz. Spytaj siebie, czego pragniesz, dlaczego kłamiesz, że miałaś wszystko. Kochaj mnie, kochaj mnie, kochaj mnie nieprzytomnie, jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia wodę. Kochaj mnie namiętnie tak, jakby świat się skończyć miał. Okej, no to zaczynamy. Już mniej więcej macie pojęcie, jak to będzie brzmiało. A więc na sam początek akordy jak zwykle. Weźcie kartkę i zapiszmy sobie akordy. W pierwszej części zwrotki mamy akord C-dur, akord A-moll i akord F-dur. I tą linijkę będziemy powtarzali razy dwa. Następnie druga linijka zwrotki to akordy C-dur, A-moll, E-moll, F-dur, drugi raz F-dur, C-dur, F-dur, G-dur, A-moll, F-dur i G-dur. Mam nadzieję, że oczywiście wiecie, jak się łapie akordy i nie ma z tym żadnego problemu i będę Wam oczywiście teraz już tłumaczył, jak się łapie po kolei akordy, bo jeśli jesteście na takim poziomie, no to lepiej nauczcie się tej pierwszej, najprostszej wersji. Ok, i teraz jeśli chodzi o bicie akordowe, będzie prawie cały czas przeważało bicie dół, puknięcie góra, puknięcie. Takie coś już mieliśmy w Baśce kiedyś Wilków. Bardzo, bardzo dawno gdzieś tam na kanale, także odszukajcie sobie Baśkę, jeśli chcecie poćwiczyć to bicie. Ok, czyli było dół, klap, góra, klap. I teraz na akordzie C-dur gramy jeden taki schemat. Gdy nie bawi cię już. Na akordzie A-moll również jeden. I na akordzie F-dur dwa takie schematy. Świat zabawek mechanicznych. I drugi raz ta linia, tak jak wcześniej Wam mówiłem, że ona jest razy dwa powtórzona. Kiedy dręczy cię ból niefizyczny. I teraz następna część, do której już zapisaliście sobie akordy. Teraz sobie wpiszcie po prostu kierunki bić akordowych. Na C-durze jeden taki schemat. Zamiast słuchać bzdur, na A-mollu również jeden cały. Głupich telefonii. Teraz wchodzi akord E-moll, również jeden taki schemat. Nicznych wróżek za siedmiu mórz. Na F-durze uderzycie jeden raz w dół i pukniecie.
Jest cisza po tym puknięciu i znowu trzymacie, nie puszczacie tego F-duru. Znowu macie F-dur, ale od razu takie przejście F, C, F, czyli zobaczcie, jest F, puknięcie, F, C, F i to F końcowe, co teraz właśnie uderzyłem, to F już gracie normalnie znowu w tym schemacie dół, puknięcie, góra, puknięcie, tak? Czyli zobaczcie jeszcze raz F, F, C, F, spytaj siebie czego, ok? Posłuchajcie tej drugiej linii w takim razie zwrotki. Zamiast słuchać bzdur amol, głupich telefonicznych wróżek za siedmiu mórz F, puknięcie, F, C, F, puknięcie, góra, puknięcie, na G duże jedno uderzenie w dół i puknięcie, na amolu jedno uderzenie w górę i puknięcie. Czyli tak naprawdę gracie cały czas ten sam schemat, ale dzielicie go w tym momencie na pół. G, A, tak? Bo dalej macie ten sam schemat. Dół, klap, góra, klap. G, klap, A, klap. I teraz na F duże macie jeden schemat plus jeszcze dodatkowo jedno uderzenie w dół i puknięcie. Dlaczego kłamiesz? Jeszcze jedno, że miałaś, tak? Dlaczego kłamiesz, że miałaś i na G duże dwa uderzenia w dół dosyć szybkie i puknięcie. Wszystko równocześnie z wokalem, tak? Z tymi sylabami. Wszystko, wszystko i puknięcie, ok? Posłuchajcie jeszcze raz tej drugiej linii zwrotki i zagramy sobie całą zwrotkę w wolnym tempie. Zamiast słuchać bzdur amol, głupich telefonicznych wróżek za siedmiu mórz F, puknięcie, F, C, F, spytaj siebie czego na pół pragniesz z amolem. Dlaczego kłamiesz? Jeszcze jedno w dół i puknięcie, że miałaś wszystko. I wchodzi druga zwrotka, która tak naprawdę jest identyczna. Zagrajmy sobie jeszcze raz od początku i lecimy do refrenu. Gdy nie bawi cię już amol jeden cały schemat i F-dur dwa schematy i tą linię powtarzamy dwa razy. Świat zabawek mechanicznych. Drugi raz ta sama linia, znowu C. Kiedy dręczy cię ból. I znowu F razy 2. Niefizyczny. Druga linia zwrotki. Zamiast słuchać bzdur amol cały schemat. Głupich telefonicznych wróżek za siedmiu mórz. F-dur puknięcie. F, C, F. Znowu w schemacie. Siebie czego na pół pragniesz. F-dur dłuższy. Dlaczego kłamiesz? Jeszcze jedno, że miałaś. G-dur szybki. Wszystko klap. Wchodzi druga część. Gdy udając, że śpisz. I F-dur razy 2.
W głowie tropisz bajki z gazet. I drugi raz ta linia. Kiedy nie chcesz już śnić. I znowu F dwa razy. Cudzych marzeń. Druga linia zwrotki. Bosa do mnie przyjdź i od progu bezwstydnie powiedz mi, czego chcesz. F, puknięcie, F, C, F. Słuchaj, jak dwa serca na pół biją. Znowu F. Co ludzie myślą, to nieistotne. I teraz zabieramy się za refren. Ok, zapiszcie sobie akordy, jakie będą występowały w refrenie. Najpierw mamy akord C-dur, później mamy G-dur septymowy, następnie akord A-moll i akord G-dur. I tą linijkę musicie powtórzyć razy dwa, ok? I po tej linijce wchodzi jeszcze jedna linijka refrenu. C-dur, znowu G-dur septymowy, A-moll, E-moll, F-dur i G-dur. Czyli tak naprawdę refren składa się z dwóch linijek, z czego ta pierwsza linijka jest powtórzona razy dwa. Teraz jeśli chodzi o bicie akordowe. Na C-durze gramy sobie jeden raz w dół, robimy puknięcie i jeszcze jeden raz w dół. Zobaczcie. Ko, tak? Kochaj. I następne uderzenie już jest na akordzie G-dur septymowym i to jest jedno uderzenie też w dół, czyli na C-durze jest dół, puknięcie, dół, na G-durze od razu puknięcie i wchodzi akord A-moll, jeden raz w dół, puknięcie i później akord G-dur, basy, wioliny. Posłuchajcie całości. Kochaj mnie. I na koniec zróbcie sobie jeszcze jedno puknięcie. I jeszcze raz, tylko i wyłącznie ta pierwsza linijka refrenu. C-dur, puknięcie, C-dur, G7, A-moll, puknięcie, basy wioliny na G-durze i puknięcie. Jeszcze raz. C, puknięcie, C, G7, A, puknięcie, G-dur, basy, wioliny i drugi raz. Kochaj mnie. Pamiętajcie o tym, żeby było to puknięcie. Jak to wyćwiczyć? Najlepiej sobie to rozdzielcie na taki mały najpierw fragment. Najpierw sobie poćwiczcie ten C-dur z puknięciem i ten G7. I jeszcze raz. Pa, pa. I jeszcze raz. Pa, pa. I jeszcze raz. Pa, pa. I od razu po tym G7 wchodzi ten A-moll z puknięciem. Pam, klap. I na koniec ten G-dur, basy, wioliny i puknięcie, tak? Posłuchajcie sobie od początku jeszcze raz tej linijki w troszeczkę szybszym tempie. Kochaj mnie, basy, wioliny i klap. Kochaj mnie, puknięcie, basy, wioliny, klap, tak? Ja tutaj zauważyłem teraz, że w tym momencie jak grałem to bardzo szybko, to w tym G-durze septymowym też zrobiłem to stuknięcie. Jeśli chcecie, możecie je zrobić, jeśli nie chcecie, to nie musicie. Czyli ze stuknięciem pa, pa, klap, klap, basy, wioliny, klap, klap, klap.
Klap, basy wioliny, albo i tutaj dopiero puknięcie. Kochaj mnie. Jak uważacie? Jeśli nie będzie dla Was problemu, żeby zrobić to stuknięcie, możecie je zrobić. Jeśli chcecie, to możecie się zawiesić na chwilę na tym G-durze septymowym. Jak wygląda G-dur septymowy? No chyba już zdążyliście z filmiku zczaić, ale na wszelki wypadek trzymamy sobie dźwięki od G-duru, tylko że drugim i trzecim palcem to jest drugi próg i trzeci próg na strunie piątej i na strunie szóstej, ale dokładacie do tego pierwszy palec na dźwięku F na strunie pierwszej. To jest duże G z siódemką, G-dur septymowy. Ok, i druga linijka refrenu, jak wygląda? Znowu mamy akord C-dur na tej samej zasadzie, czyli C-dur, puknięcie, drugi raz C-dur, teraz G-dur septymowy i na akordzie A-moll już gramy sobie schemat dół, puknięcie, góra, puknięcie. Na E-mollu też taki cały schemat. Na F-durze jedno uderzenie w dół, puknięcie, na G-durze dwa uderzenia w dół i puknięcie. Ok, zobaczcie tą drugą linię. Kochaj mnie nieprzytomnie, jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia wodę i puknięcie. Oczywiście tutaj w tym G-durze septymowym, w tej drugiej linii również możecie dodać to puknięcie, ale nie musicie. Tak naprawdę to jest też wersja taka pośrednia, więc to jest kwestia umowna, jak to zrobicie, ok? Nie jest to wersja idealna jak oryginał, wiadomo. Dobra, zagram Wam teraz jeszcze raz cały refren w wolnym tempie od początku do końca. Pamiętajcie, pierwsza linia razy dwa. Kochaj mnie. Basy wioliny, puknięcie i drugi raz to samo. Kochaj mnie, puknięcie, basy wioliny, puknięcie. Druga linia. Kochaj mnie nieprzytomnie, e-moll, jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia wodę. Ok, i jeszcze raz cały refren. Dół, puknięcie, dół, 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 puknięcie, basy wioliny, puknięcie. Znowu C, klap, C, G7, A, puknięcie, basy wioliny, puknięcie. Druga linia. C, G7, A już w schemacie, E-moll w schemacie. F-dur, dół, puknięcie, G-dur dwa razy i puknięcie. Ok, zabieramy się teraz za przejście. Ok, przejście to tak naprawdę tylko jedna linijka, która tak naprawdę jest integralną częścią refrenu, takim dokończeniem refrenu. Jak ona będzie wyglądała? Znowu sobie oczywiście zapiszcie akordy. Będziemy łapali sobie akord F7+, F-dur septymowy z septymą wielką. Jak on wygląda? Normalnie trzymacie w ten sposób akord F-dur, ale my sobie go złapiemy tak, żeby powstała właśnie ta septyma wielka. A ona powstaje w momencie, kiedy puścicie poprzeczkę i odezwie się pusta pierwsza struna. Jak to zrobić? Kciukiem dociskacie ten dźwięk F, ten bas F musicie docisnąć kciukiem, żeby on się odzywał. A zamiast poprzeczki pierwszy palec kładziecie na pierwszym progu na strunie drugiej, na dźwięku C. Resztę trzymacie od F-duru, tak jak było.
Kocham ten akord, on jest po prostu piękny. Ten F-dur septymowy jest cudownym akordem, bardzo ładnie brzmi. Jeśli macie gitarę klasyczną, może być Wam troszeczkę ciężej docisnąć. Na akustyku myślę, że dacie radę bez problemów. Ok, czyli teraz jak będziecie trzymali ten F-dur septymowy z septymą wielką, uderzacie sobie na nim same basy. Jeden raz tylko. I teraz będziecie kostkowali. Pierwsza, druga, czwarta struna. Basy. Pierwsza, druga, czwarta. Następnie pierwsza, druga, trzecia. Czyli jeszcze raz. Basy. Pierwsza, druga, czwarta. Pierwsza, druga, trzecia. I kiedy uderzycie tą trzecią strunę, musicie fakiem zrobić sobie pull-offa, czyli ściągnięcie struny w dół, ale dalej trzeci, czwarty trzymacie, kciuk trzymacie, pierwszy palec trzymacie, a fakiem robicie pull-offa, czyli ściągacie strunę w dół. Zobaczcie jeszcze raz, uderzacie na początek basy. Basy, pierwsza, druga, czwarta, pierwsza, druga, trzecia, pull-off. Następnie mamy akord G-dur. Na nim uderzacie sobie same wszystkie struny jeden raz w dół i robicie puknięcie. Na akordzie A-moll w górę z kolei i puknięcie. Tak? Czyli to jest dalej ten sam schemat dół, klap, góra, klap, tylko że dzielicie go na pół. G, A i znowu puknięcie. Zobaczcie jeszcze raz od F7+. Kochaj mnie namiętnie tak. Znowu wchodzi F7+. Ale gracie to tylko już do drugiej struny, czyli za drugim razem, jak będziecie grali ten F-dur septymowy, uderzacie basy 1, 2, 4, 1, 2, ale już nie gracie tej trzeciej struny i tego pull-offa, tego już nie ma. Basy szósta, piąta, czwarta, 1, 2, 4, 1, 2. Łapiecie akord G-dur i uderzacie na nim 6 razy w dół, po czym robicie efekt tamburynu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, klap. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, klap. Posłuchajcie całego przejścia od początku. Basy 1, 2, 4, 1, 2, 3, pull off G, A, znowu F7+. Basy 1, 2, 4, 1, 2, raz, 2, 3, 4, 5, 6, klap. Razem z tekstem posłuchajcie. Kochaj mnie namiętnie tak, jakby świat się skończyć miał. I tutaj będzie wchodziła sobie ta część solówkowa, tak? Jeszcze raz, ostatni już raz. Kochaj mnie namiętnie tak, Jakby świat się skończyć miał. I zabieramy się teraz za następną solówkową część. Po refrenie następuje część, w której gra się tą solówkę, ale oszczędzę Wam tego grania tej solówki, ponieważ tak naprawdę ona jest grana przez drugą gitarę. Można by kombinować z czymś takim, ale na razie damy sobie spokój. Ok, czyli tak naprawdę tutaj w momencie, kiedy będziecie śpiewali, możecie sobie tak jak w tej prostej wersji zanucić po prostu tę melodię i ona leci na normalnej zwrotce, czyli mamy akord C-dur, ta, ta, akord A-moll, tak jak było na samym początku i akord F-dur, dwa schematy. I tą linijkę powtarzacie dwa razy, tak? Ta-ra-ra, na na na, na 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 na. I dalsza część zwrotki, czyli ta druga linia zwrotki. Jak zerkniecie na początek kartki, na której napisaliście, to jest ta druga linia, której już nie powtarzam dwa razy, tylko jeden raz ona jest, tak? Akord C-dur. I to leci tekstowo swoje miejsce znajdź, tak? Swoje miejsce znajdź i nie pytaj, czy taki układ ma jakiś sens. F, puknięcie znowu. F, C, F. Słuchaj, co twe ciało mówi. W miłosnej studni już nie utoniesz. Dokładnie na tej samej zasadzie, co pierwsza zwrotka. I wchodzi sobie znowu refren, ale jeszcze raz powtórzmy sobie od tej części solówkowej, tak? Może nawet od tego przejścia. Kochaj mnie namiętnie tak, jakby świat się skończyć miał. Para, amol, na, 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 na. Dwa razy F. Tararam, parara, na, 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 na. Dalsza część zwrotki. Swoje miejsce znajdź i nie pytaj, czy taki układ ma jakiś sens. Słuchaj, co twe ciało mówi. W miłosnej studni już nie utoniesz. Wchodzi refren. Kochaj mnie. Basy wioliny, puknięcie. Drugi raz to samo. Kochaj mnie. Basy wioliny, puknięcie. Druga linia. Kochaj mnie nieprzytomnie, e-moll. Jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia wodę. I teraz zabieramy się za drugi refren, który tak naprawdę będzie już takim naszym zmierzaniem do końcówki utworu, która będzie właśnie w outrze, które również Wam zaraz pokażę.
I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see. I'll be right behind you.